Dzisiaj będę kontynuowała wstęp do fizyki kwantowej. Otóż ostatnio mówiliśmy o promieniowaniu ciała doskonale czarnego i tam mi się wymknęła pewna bzdurka, mianowicie energia, powiedziałam, że energia modu to jest równa H razy F. No to nie jest tak. Tutaj napisałam poprawnie, energia modu to jest wielokrotność tego kwantu, prawda? Mówimy, że energia modu drgań jest skwantowana i to wygląda w ten sposób, a nie po prostu, nie, nie zawsze M jest równe jeden. Także to jest taka moja poprawka. Spójrzmy jeszcze raz, bo też mi umknęło tutaj coś, kiedy pokazywałam Wam widmo e, promieniowania tła. I jeszcze raz spójrzmy na to widmo, bo okazuje się, że ono jest po prostu z niesłychaną dokładnością zbadane. Zobaczcie sami i zwróćcie uwagę na to, że po pierwsze długość tej fali, dla której następuje maksimum, to są dwa milimetry gdzieś i z tego można obliczyć temperaturę. To już mówiliśmy, dwa z kawałkiem Kelwina. To jest temperatura tego promieniowania tła, promieniowania resztkowego, które powstało podczas Wielkiego Wybuchu. Ale jeszcze zobaczcie na te słupki. Tutaj jest coś takiego napisane, że te słupki są powiększone sztucznie, żeby było je widać. One mają zamiast wysokości sigma, mają czterysta sigma, czyli pomiar był po prostu niesłychanie dokładny. To naprawdę można powiedzieć, że jest wzorzec, no taki prawdziwy, doświadczalny, nie model ciała doskonale czarnego, ten nasz wszechświat. No i za chwileczkę pokażę jeszcze drugi, drugi przykład, też wzięty z kosmosu, mianowicie to będzie promieniowanie Słońca, promieniowanie słoneczne. To oczywiście też macie na Dropboxie. I widać tutaj tak, to żółte to jest widmo światła, które dochodzi do atmosfery. No i pewnie, że niedokładnie, ale całkiem dobrze uważam, pasuje do tego widma widmo ciągłą linią niebieską, widmo promieniowania ciała doskonale czarnego o temperaturze pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt kelwinów. Stopni Celsjusza?
A może? No dobrze, to trzeba by przeliczyć na Kelwiny. No i dalej mamy to na czerwono, to jest to promieniowanie, które dochodzi do Ziemi. I widać, że w tej dziedzinie jest obcięte, aha, nie widać mojego kursora. No dobrze, w, w dziedzinie fal U K F, U, <laughs> nie U K F, tylko ultra, ultrafioletowych, nadfioletu, jest obcięte przez ozon stratosferyczny. Jest to najbardziej energetyczne, najkrótsze fale są obcięte, nie dochodzą do Ziemi. Tutaj widać na początku tego widma. I później mamy charakterystyczne takie wyżerki w tym żółtym widmie, które biorą się z pochłaniania przez wodę zwykle, najczęściej i C O dwa promieniowania słonecznego. Jest ono pochłaniane. No dobrze, to tyle. Jeszcze chciałam powiedzieć, ale to już spójrzmy na te moje notatki. Chciałam powiedzieć o tym, że jak już Planck otrzymał tę przepiękną krzywą, rozkład energii w ciele doskonale czarnym, w promieniowaniu tego ciała, to okazało się, że bardzo łatwo jest obliczyć, mając wzór, funkcję opisującą tę zależność, tę piękną krzywą, bardzo łatwo obliczyć jest B, bardzo łatwo jest obliczyć sigmę. No i rzeczywiście to był duży sukces, dlatego że no, potwierdziły się wartości doświadczalne tych stałych. Przejdźmy teraz do następnego zjawiska, które było no, niewytłumaczalne, zjawisko fotoelektryczne. No, mam nadzieję, że poczytaliście sobie o tym zjawisku. No, tam, tam problem był na przykład z wyjaśnieniem, dlaczego światło nawet o bardzo silnym natężeniu, jeśli ma nieodpowiednio dużą częstotliwość, to nie jest w stanie spowodować tego zjawiska. To i inne zagadki odkrył, wyjaśnił Einstein w tysiąc dziewięćset piątym roku. Przypomnę tylko, że w tym roku również opublikował szczególną teorię względności i teorię wyjaśniającą, taką fizykę statystyczną, wyjaśniającą ruchy Browna, co było już wtedy absolutnym dowodem na istnienie poruszających się w materii atomów i cząsteczek.
Także właściwie każda z tych jego prac zasługiwała na Nobla. Nobla dostał za zjawisko fotoelektryczne. I zastosował tutaj świeżo odkryte przez Plancka kwanty. Powiedział, że to jest tak, że jak światło, fala elektromagnetyczna dochodzi do powierzchni metalu, to tam energia jest przekazywana porcjami, właśnie tymi kwantami. I zastosował najzwyklejszą zasadę zachowania energii, bo to tutaj nie jest nic nadzwyczajnego, czyli mamy po prostu energię niesioną przez kwant, ten kwant znika i ta energia wobec tego idzie na energię wyjścia, czyli to jest ta minimalna energia, którą trzeba dostarczyć, żeby elektron wyrwać z, z metalu, z, z sił przyciągających w metalu, plus energia kinetyczna maksymalna, którą ten elektron będzie miał. Nie chcę tutaj się rozwodzić na temat tego zjawiska, bo wiem, no zadałam wam, żebyście sami sobie zgłębili jego tajemnicę. No i teraz trzeci problem, który był no, bardzo trudnym orzechem do zgryzienia. Atom. Atom wodoru na przykład jako najprostszy atom. Pytanie, dlaczego on jest trwały? Dlaczego się nie zapada? W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku Ernest Rutherford odkrył jądro atomowe. Odkrył to, że, że dostrzegł w atomie jakby układ planetarny, że elektrony poruszają się wokół jądra. W, w tym jądrze na obszarze dziesięć do minus piętnastej metra skupiona, skupiony jest, skupiona jest masa atomu w, w dużym procencie. No i cały ładunek dodatni jest właśnie tam umiejscowiony. A elektrony sobie krążą wokół tego jądra i no i tu jest problem, no bo jak krążą, to poruszają się z przyspieszeniem dośrodkowym i powinny emitować energię. Powinny wobec tego zmniejszać swoją energię kinetyczną, zbliżać się do jądra, w końcu spaść na to jądro. To w końcu to, to jest w ogóle bardzo krótki czas, dziesięć do minus ósmej sekundy.
No, to, że, to, że właśnie tak zachowują się ładunki poruszające się z przyspieszeniem, oczywiście wynikało z teorii, potężnej teorii Maxwella. Trudno było to podważać. Dlaczego się tak nie dzieje? No, temu, temu się przyglądał, zauważył to oczywiście Rutherford i zwlekał z opublikowaniem swojej pracy. To się wydarzyło dopiero w roku tysiąc dziewięćset jedenastym podczas Kongresu Solvayowskiego. No to pierwszego kongresu, bo było ich pięć. To było niesłychane wydarzenie sponsorowane przez bardzo bogatego biznesmena Solvaya. Odbyło się w Brukseli i tam, popatrzcie sami, jakie tutaj tuzy występują. No, to nie jest to zdjęcie, przepraszam, chciałam. Um, tutaj, o, kongresy solvayowskie, proszę bardzo, zaraz to się tutaj nam wgra, jest. No i w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, to, to zdjęcie będziecie mieli na, na swoim, tam w tym wiadomym miejscu na Dropboxie, w materiałach źródłowych. Popatrzcie, tu słabo to widać, bo tu mi się odbija jakiś refleks od szyby, troszkę, troszkę tak skośnie, może lepiej będzie to widać, ale przyjrzyjcie się, tu są same tuzy. E, tutaj jest sam przewodniczący Henryk Lorentz. Pamiętacie siłę Lorentza? To on jest od siły Lorentza właśnie. Tutaj mamy Maxa Plancka. Tu jest sam Solvay. E, tu jest cała masa, o to jest na przykład de Broglie, który nieźle narozrabia za chwileczkę. Tutaj widzicie jedyną kobietę w tym towarzystwie, Marię Skłodowską-Curie, której coś Henryk Poincaré wyjaśnia, matematyk przede wszystkim. Tu jest Rutherford, a tutaj stoi młody Einstein. tysiąc dziewięćset jedenasty rok mamy. No, spotkają się jeszcze wielokrotnie, żeby w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku no, przedstawić rezultaty swoich prac nad mechaniką kwantową.
Henryk Lorentz właśnie postawił tutaj takie zagadnienie, takim głównym tematem kongresu było promieniowanie i kwanty. I na tym kongresie właśnie Rutherford opowiedział o swoim odkryciu, o odkryciu jądra atomowego i wyobraźcie sobie, to w ogóle przeszło bez echa. Nie zostało jakoś zauważone. No, ale, no, ale poszło w świat. I zaczęto się nad tym oczywiście zastanawiać, ale jeszcze z, z, mało tego, że problemem była trwałość atomu, to jeszcze, jeszcze zupełnie niewyjaśnione i tajemnicze było widmo atomu. Widmo atomu, my żeśmy się przyzwyczaili, że widmo światła to jest widmo słoneczne. Ja tutaj je zaraz pokażę. Widmo naszego słonka. No na przykład ten obrazek. Zobaczcie. Jeśli słońce, co zrobimy? No, przepuścimy światło słoneczne przez siatkę dyfrakcyjną albo pryzmat, to otrzymamy tęczę. Tęcza to jest nic innego jak widmo słoneczne, prawda? Z tym, że no, tu są jakieś takie linie ciemne, ale na razie się nimi nie przejmujmy. No, gdybyśmy wzięli zamiast słoneczka źródłem byłaby żarówka, to byśmy zobaczyli widmo światła białego bez tych linii. E, tutaj coś nam powyżerało pewne długości fali w tym, w tym widmie. No dobrze, natomiast jeśli puścimy na spektroskop światło, światło białe, momencik, to jest tutaj, o, na przykład tak ładnie będzie widać, zobaczcie. Jeśli puścimy nie światło białe właśnie, tylko światło emitowane przez jakiś gaz świecący, pobudzony do świecenia, on może być elektrycznie pobudzony do świecenia, prawda? Takie wyładowania w gazie, jak, jak w lampie jarzeniowej. To wodór, no marnie to widać, ale to znowu będzie wysłane. E, tutaj mamy, zobaczcie, czarne tło, nie ma tej tęczy. Tu powinna być tęcza. Zamiast tęczy są tylko kolorowe linie. Prawda? I tutaj mamy, i one są charakterystyczne dla każdego pierwiastka. Tak wygląda widmo wodoru w zakresie widzialnym, helu, e, rtęci. Co my tu dalej mamy? Neon, tlen i argon.
No i pytanie właściwie, dlaczego? Dlaczego tak to wygląda? Dlaczego takie długości, a nie inne i w ogóle dlaczego widmo liniowe? Tak? To będziemy sobie wyjaśniać jutro, skąd to się bierze i jaka koncepcja za tym stoi. To na dzisiaj to już będzie wszystko. Do usłyszenia.